Sorry ludzie, będzie u mnie mała... Będzie początek, zaczęcie i potem dopiero będzie to, bo mi się przestało nagrywać. <laughs> Sekundkę. <laughs> Ale... Na pałę to się mogę walnąć będzie. Ratunku, on jest zboczeńcem. Co? Pokopać, pokopać. Ty, a ty masz gdzieś zegarek, ile nagrywamy? A Ema Joń lepiej.
Zasłaniam żaluzję, bo byłem na boku.
Chłopie, a jedno pytanie, masz jakiś zegarek? Ile nagrywasz?
Zasłaniam żaluzję, bo byłem na boku.
Masz jakiś zegarek? O, w dupę. To weź, ja muszę jakiś zegarek skombinować. Bo ja nagrywam 20 minut. Poczekaj. Dobra, 20... Tak. Mniej więcej tak, wiecie ludzie, ja... U mnie będzie 20, u niego kurwa w chuj dupę. Cicho, ludzi dodajemy. Fuck, ale jak. Poczekaj, kilku ludzi się zdobędzie. Pym, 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 pym. U mnie będzie też mała taka przedsionka przed tym wszystkim, bo ten... No wiem, zaprosiłem ludzi. A gdzie mam młotek? Do gwoździ. <laughs> Ty, w ścianie stoi. Ty, Bogu, poczekaj. Może wypił za dużo. A dobra, poczekaj. F, poczekaj. Nie mogę sobie robić na fuck, nie mogę się odwrócić do niego. Opra, poczekaj, muszę myszkę nakierować. F2 i B. Będzie początek. Napis jasne. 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 26. Raczej to 26 czy 29? No wiem. 29. Ja już napisałem, <laughs> dlatego tyle ich jest. <laughs> Nie, nie przywitajcie się ludzie.
Masz towar, a nie kółko.
Coś mnie zlagowało, chłopie.
Ja nigdy kompa.
Lagozaur. <laughs>
Trzeba zaraz stanie opierdol.
Dobra, naciskamy.
Po co tu
Naciskaj, chłopie. Naciskaj guzik. Serio, ja robię odcinka. No ludzie, dawaj, to jest 3 minuty. Kolo, jak się nazywasz na live'ie? Kolo! Kolo mala, jasne. Kolo, poczekaj. Kolo29 nagrywa live'a. Podaj to IP live'a, bo już mnie wkurwiają ludzie. No dawaj.
Jesteś idiot.
Nie, ja nagrywam, wal się.
Ja nie idę.
No naciskaj to, debile.
Kiedy?
No walcie. No jakie ludzie. Już 3 minuty poczekam.
Też tylko.
Ty, bo cię wezmę od tyłka. No dawać, ludzie, naciskać kloca. No cisnąć.
Jak ona wyłazi.
Naciskać. No jakie nupy. Co? Iron. Leon też. Naciskaj.
Czego wy mordy
Naciskać! Bo mnie jeszcze seta walą. Kurde. Parę minut nagrania już nie potrzeba. No wiem, dlaczego są dopóki nagrywa. Napytaj się. Odpowiedz mu, bo już mnie wkurwiają. No wale. Naciskać, bo Nie nagrywa. Patrzcie, nie ogarnijcie.
Ale taka pierdolona babcia. Myślisz, że ja będę kurwa zapierdalała, sprzątała, robiła, a ty skakała sobie. Ja nie mam obowiązku, ja jestem sama.
Cicho tam!
Kurwa, przejmować.
Dlaczego cię waliło? No lole. O, dobra. Ej, wiesz, że weszliśmy bez ciebie. Kola wywaliło, sorry, ale wiesz, taka bida znędzą. Jakie lagi mam na arenie. Dobra ludzie, zaczynamy ten remix. Wszyscy będziecie kurde na moim kanale, bo kola zwaliło.
Tu już nie wolno wchodzić.
<laughs> Zwaliło cię.
Pierdolę, no.
Aha, aha.
Lotos se po koleżankach i są koleżanki.
Zwaliło cię to.
No i dobrze, sobie
Cicho tam. Sorry za karmider, ale u mnie awantura.
mnie nie obchodzi nic. Właśnie mnie nie obchodzi. Się raz sprowadzało z miesiąca.
Adam. Adam, ogarnij się, bo tak wali, że ci
Kurwa, jakiś komputer. Wesoła babcia się
te ludzie mnie wszyscy bronią, bo ja nagrywam. A, dupa mi pali, dupę mi pali, dupę. Okej. Nagrywa, jak my tu walczymy.
Jutro to komputer do serwisu oddać, bo nie odpali. Widzisz? Ja będę wcale grał, bo internetu nie będzie.
O, żeżby. Mój internet.
Już oddam.
Nie wiem.
Jak pojedzie, to więcej tu nie wróci.
Nie wiem mi się.
Będzie dzieci w domu zostawić.
Mam straszne lagi, ludzie.
Będzie Dominika w domu zostawić.
Dobra, cicho bądź.
Zobaczysz. Jak załatwi.
Ja mam laga. No ja nie wiem, ja mam laga małego. To ja mam laga małego. Jak mam laga?
Psy głodne, koty głodne, ona ma dzieci, ja tylko tak. No co my to?
O ludzie, ale miałem laga. No i wywalił mnie serwer, fajnie, widzicie ludzie? Jakiś serwer zły? No dawaj. No jeszcze mnie serwer wywalił na koniec. No ludzie, jaki zły serwer, widzicie, wywalił mnie z areny. Jakie lumpy. W, A, R, P, M, O, B, A, R, N, A. Sorry, że literuję. Jezu, M, O, B, A, R, N, A. Jak cię się kurwa? Mob, A, R, N, A. M, O, B.
No w dupę. A wy ary. O, a ja war. Poczekaj, kolo, ja to zaraz nagram. Ty masz flaję, idioto. Cicho bądź. A ja zaraz ci skrzeń. Ta dać chyba w snach. Patrzcie, ludzie. Dobra, ludzie, my to nagrywamy. Bo nas wywaliło. <laughs> Ty, ile ty odcinek film nagrywasz? Minut? Weź ma... Ta, weź, ja nagrywam. No. Ten idiota nie nagrywa, ja nagrywam, mam. Dobra, jestem. Nagrywam.
Będzie się opłacić nie dajesz mi.
Nie nagrywam od początku, chłopie, ja już mam paręnaście minut odcinka w solu. Nie będę sklejał, pierdziel się. Pierdziel się, pierdzielu. Dobra, jestem. No jestem przy tobie, palancie. Poczekaj. Siema ludzie, ja jestem... Na ty nagrywasz? No rusz tą dupę, nagrywasz. No przestań, nagrywasz czy nie? Siema, ja jestem ADXD, a to jest głupi Kolo29, który trzeci róż przez niego już kurwa włączam nagrywanie i go chyba zgwałcę. On jest pojebany. Jeszcze wam wrzucę taką małą wcześniej odcinku, taki króciutki, chyba minutowy, pojebanie Kolo29. Sorry, weź naciskaj na blok. Ja już nagrywam. <laughs> Już mam dwa, już mam ile? Poczekaj, zacząłem jak byłem 3, już mam ile? 10 minut odcinka. <laughs> Jeszcze mam przedsionek przed siebie. No jaki parówiarz. Moi widzowie cię zbanują, zasrańcu. Ja mam widzów. Gwałcą. O, będzie zapowiedź drugiego odcinka. Dopiero będzie drugi odcinek. Co? Nie, nie wbijam levela.
Nie, ja sobie tu dobijam nie. Nie morduj ich, Mordor będzie, kuźwa. Mordor, ludzie! Ta paruwa, już przez niego trzeci raz nagrywam. Przerzucę wam specjalnie, kurwa, zapoczątkowanie tej serii. Sorry za bluźnie, ale mnie już zdenerwowało. Ty wiesz, ja będę musiał dać przed odcinkiem plus 18. <laughs> Dobra, wszystkie chwyty rozwalone. Ty, a w tamtym nie było bluźnierstw? Nie, w tamtym mało mówiłem na szczęście. Ale będę musiał przy tym dać cenzura. No serio, zaraz kończę nagrywanie, zaczynam tutaj przedsionek, a potem wam kurde to wrzucam. Ui, 4 osoby na arenie. Widzicie, tak się nagrywa na tym serwerze. Często pełen, ale <laughs> zarżnąć dostrzyna. Tesla i Maciej, powiedziałem, patrz, a ten debil nawet nie umie filmu nagrać. <laughs> Ale mi się zrymowało. Ty, jeśli ten facet nie zda... No, ej. Ty, podasz mi potem IP swojego, tego. Jak to się nazywa? Podasz mi potem swoje IP na YouTubie? A masz tam jakieś filmy? A zdychaj, kanaliu. Nie, stoisz w kącie i się masturbujesz. No, masturbuje się, no widzicie ludzie, jaki zboczeniec masturbuje się tam jeszcze, hamidło. Ja jeszcze 5 minut odcinka i spadamy stąd, bo już mnie... Nie wiem, bo ci się wyłączyło po arenie. Po arenie zawsze się wyłącza, idioto. Na arenie nie wolno mieć flya. To powiedz sobie, jak ktoś latał z flyem i dostrzela na przykład do tego debila. Naratujcie Adiego. No jaka paruwa, ja go zarżnę, zgwałcę cię kurwa moim super mieczem z Biedronki. O, leczy mnie na szczęście. Ludzie, dobra, to jest walka na śmierć i życie. Po tym kurwa kończę, nie wiem ile odcinka. Co? No to co ci poradzę? A pisałeś Emaliwę? A pisałeś Emaliwę? M A L i wyjdziesz wtedy na początkową pozycję. Skąd się tepałeś? No to nie masz itemów, Emaliwę i będziesz miał. Ludzie, to jest M A L. M A L I F, M A L I F. M A L E F E. M A J. Nie wiem czy na ten... Ile trzeci raz. A to dobra. To M A L. Dobra, już to będzie chyba. U mnie będzie to Nie, nie chcę. Dobra ludzie, nie wiem jak ten pan. Ty, panie. Ile pan masz tego odcinka?
Ja pierdzie. Widzicie, z takim człowiekiem nagrajcie. To na pewno wam nagra, wszystko zrobi, kurde, a potem się okazuje, że pana nie nagrał. Wiecie co, jak go lubicie, dajcie mu łapkę w dół. Dam wam specjalne donację, dajcie mu łapki w dół wszyscy. Kurde, moi widzowie, on jest powalony. Człowiek prosi. Nie, nie przestanie. Będę chamski dla ciebie cały odcinek jeszcze. Za całe 3 minuty, haha. Dobra. A nie ma tak, nie odbiorę, bo mi się nagrywanie wyłączy, ty mądralo. Nie ma bata, będzie to wszystko na YouTubie. Jak jesteś niemiły, jak jesteś niedobry, jak jesteś chamski, jaki ty i tym podobne. Dobra, ludzie, jak go nie będzie, będzie spokój, nie będę się z tym bananem się użerać. Dobra, no nie jest bananem, sorry, mam dzisiaj gorszy dzień. Dobra, on jest spoko gość, tylko ma jakiegoś dzisiaj tego, jak to się mówi? A, wyszedł. Gorszy dzień. Ludzie, ja nie będę wam tego przedłużał, no mówił, co ja będę robił. F5. Podobało się? Łapka w górę, subskrypcja, czy tam co wolicie. Dam jego adnotację, dam to do filmiku, wszystko ok. Kurde, jeszcze raz zaczepałem. Nara, cześć i czołem, kluski z margaryną. Nie, wiecie co? Z boczkiem. Cześć, czołem. Jeszcze raz, ADXD. A ze mną był Kolo29, chociaż już odszedł. Ku pamięci Kolo, znicz pod filmikiem. Nara, cześć i...